Na poruszający się pociąg działają dwie siły. Jest to siła ciągu silników pociągu oraz siła oporu, siła tarcia, którą reprezentuje współczynnik tarcia. Zapisujemy to. Zmiana energii kinetycznej pociągu jest równa pracy siły wypadkowej działającej na ten pociąg. Rozpisujemy te, to równanie, a więc lewa strona. Przyrost energii kinetycznej jest równy różnicy energii kinetycznej końcowej i początkowej równej zero. Praca to siła wypadkowa, to co mówiłem, siła ciągu silników minus siła tarcia razy droga S. Pozbywam się nawiasu i zauważam, że siła ciągu F C razy S jest to poszukiwana praca silników lokomotywy. Zatem piszę W ze wskaźnikiem C minus T razy S, ale T w przypadku ruchu po poziomej powierzchni ciężar, nacisk ciała na podłoże jest równy ciężarowi, czyli siła nacisku razy współczynnik tarcia to jest siła tarcia mi M G. Do tego dochodzi jeszcze wzór na przebywaną drogę. Ruch pociągu jest jednostajnie zmienny, jednostajnie przyspieszony, więc prędkość średnia razy czas to przebyta droga. Prędkość średnia w ruchu jednostajnie zmiennym to średnia arytmetyczna. Końcowa prędkość plus początkowa przez dwa. Końcowa jest V, początkowa zero. Te dwie zależności dadzą nam odpowiedź, jaką pracę wykonały silniki lokomotywy. Zwróćmy uwagę na część podświetloną równości. Wyznaczam z niej W C, przenosząc minus mi M G S ze zmianą znaku na drugą stronę. Otrzymuję to. A następnie jest tu niewiadome tylko S, ale S jest tutaj. Wstawmy więc zamiast S ten wzór V T przez dwa i wyciągnijmy przez nawias M V przez dwa. W nawiasie zostaje to. Po podstawieniu danych znajdujemy, iż praca wykonana wynosiła tyle to dżuli.